Ej, no idzie, trzeba go kręcić wyżej. <laughs> Cześć, Łukasz z tej strony. Sezon oczywiście nam się powoli kończy, ale to nie znaczy, że nie można jeszcze pojeździć takimi fajnymi motorkami na prawo jazdy B. Pokażę Wam parę detali. 125 Adventure, także tutaj możecie wyjechać na jakąś genialną przygodę, zabrać pasażerkę. Miejsca na przybory nie zabraknie, na jakieś ewentualne zakupy, ponieważ dostajecie ten sprzęt z trzema kuframi. Dokładnie tak wygląda Junak RX ONE 125 z ABS-em i z kontrolą trakcji. Trzy kufry, centralny, dwa boczne, na tyle wąskie, że niespecjalnie przeszkadzają w jeździe miejskiej, kiedy przeciskasz się między samochodami, ponieważ no nie są szersze od samej kierownicy. Motocykl dostępny w trzech wersjach kolorystycznych. W tej wygląda naprawdę ładnie. Byłem u przyjaciółki, właśnie przed chwilą go jej pokazywałem. Powiedziała, że naprawdę wyjątkowo ładny. Także widzicie, dziewczyny, może okaże się, że to będzie motocykl dla Was. No nie jest źle. Tłumik tutaj idzie górą, a tutaj coś sobie jeszcze schowacie. Na przykład kosmetyczkę. No tutaj w tym lewym kufrze to już się nawet mała walizeczka zmieści. Cyk, cyk, jedną ręką podnosisz, no i możesz schować plecak, czy jakieś zakupy, czy kask. Ile to kosztuje? 15 999 zł. O, po takich kocich łbach, jak on sobie radzi, no coś tam wiadomo się delikatnie odzywa, no jakieś drgania, tam kufer chyba prawy delikatnie. Ale w porównaniu do tych niektórych pojazdów twardych, którymi jeździłem ostatnio, to jest naprawdę spoko. Patrzcie, od razu Wam pokażę, jak wygląda taki człowiek, 1,90 m na RX 1, bo tak chyba można o niej powiedzieć. Patrzcie, no długie nogi mam i siedzi się naprawdę na nim wygodnie. Co więcej, patrzcie, te długie nogi jakoś tutaj wpisują się w kształt, w te przetłoczenia i obudowę. Nie przeszkadza to w ogóle podczas jazdy. Również gmol, bo już jeździłem nawet większymi motocyklami, gdzie często podczas jazdy czułem, że ten gmol gdzieś tam dotykam kolanem do gmola, a tutaj tak nie jest. On nie jest po prostu za długi w tym miejscu. Także słuchajcie, no bardzo wygodnie operuje się wszystkimi dźwigniami. Mimo że tutaj klamki akurat regulacji nie mają, to też nie przeszkadza to, mimo że mam też długie paluchy raczej. Także naprawdę spoko, naprawdę wygodna pozycja, do wszystkiego dostęp, no i szyba, która prawdopodobnie jakoś tam pomaga.
No i spróbuję jeszcze usiąść z tyłu przy okazji. O, proszę bardzo, tak to się prezentuje. Można się oprzeć o kuferek. Elegancja, Francja. Bardzo ciekaw jestem tego niewielkiego Adventure'a na prawo jazdy B, bo tak naprawdę to jest jego największa siła. Że jeżeli chcesz spróbować takiego motocykla, a potem prawdopodobnie zdecydujesz się na większe pojemności, no to taka 125 naprawdę da Ci obraz dosyć jasny tego, czy w ogóle motorkowanie jest dla Ciebie, a przy okazji jest to motocykl niezwykle praktyczny. A jak się kręci silnik? Redukcja jak w sporcie. <laughs> Wentyle nie są ustawione na bok, ale jest wygodnie, jest dużo miejsca, żeby tutaj... No z przodu to nigdy nie mam problemu. Ile tam jest? 1,8. No to mu podpompujemy nieco. Oczywiście też tak macie, że jak podjeżdżacie, to zawsze ten wentyl jest w takim miejscu, no dobra, powiedzmy, że nie jest źle, że trzeba motocykl przestawiać. A, z tyłu było 2,3, no to spoko. Będzie miał troszkę więcej, pewnie zalecenia są nieco inne, ale w końcu te 96 kilo ważę, to będzie mu lżej. Myślę, że tutaj jest dokładnie ta sama jednostka zastosowana co w M18, Vintage i wielu innych 125, przynajmniej Junaka. Także wiecie, chłodzenie cieczą, 6 przełożeń i wałek wyrównoważający. No po prostu bardzo sprawna, poprawna jednostka i właściwie niczego jej nie brakuje w tej cenie. Tak widzę, że on się najlepiej czuje w okolicach 7-8 tysięcy obrotów. Wtedy czujesz ty, jako driver, że on ma ochotę się rozpędzać dalej. Czyli redukcja i do przodu. Ale mi się podoba, że on jest miękki. Wygodny po prostu, no. No i kanapa, słuchajcie, taka dosyć długa i tak jak mówiłem, naprawdę bardzo wygodna, bo tutaj jest zwężona, także nawet osoby o troszkę mniejszym wzroście na pewno sobie z tym motocyklem poradzą. I miękka, miękka, przyjemna, fajna kanapa.
No nie ma co za wiele oczekiwać, brzmi jak przeciętna 125. Ale silnik pracuje czyściutko, ładnie, równo. Wszystko jest git. ABS, proszę bardzo, pięknie działa. Sprawdzimy sobie kontrolę trakcji. Działa. Od razu czuję, że po prostu tłumi ten silnik. Jeśli mam troszkę ponarzekać, to tutaj nie wiem, być może ten tylny hamulec jest nieodpowietrzony właściwie. On hamuje, ale raczej kiepsko, także powinno się go odpowietrzyć. No, z przodu też przydałaby się regulacja klamki, bo troszeczkę jak dla mnie bierze minimalnie za nisko. Ale myślę, że da się to poprawić, na przykład z czasem kupując akcesoryjne klamki, bo to nie jest problem. No a poza tym kwestia przyzwyczajenia. Z przodu, z tego co widziałem, troszkę niestandardowo osiemnastka, tak, dobrze mówię, 18 cali, a z tyłu koło 17-calowe. Tarcza hamulcowa typu Wave i z tego co widzę dwutłoczkowy zacisk hamulcowy. Nie, nie jest to Brembo. Z tyłu dosyć dobrze ukryty pod kuframi, też zacisk z kolei jednotłoczkowy i tarcza typu Wave. Patrzcie, jaki bieżnik też fajny. Motocykl moim zdaniem stosunkowo niedrogi, a naprawdę bardzo fajnie wyposażony, bo nie tylko ma amortyzatory upside down, wypasione, naprawdę bardzo rozbudowane gmole, jak również plastikową, niech ja spojrzę, no tak, plastikową z takiego troszkę grubszego plastiku elastycznego osłonę silnika, bardzo fajnie. Z przodu bardzo taki popularny w tej kategorii dziobek. Wygodne gripy, chociaż mam wrażenie, że nie tak wygodne jak w poprzedniej tej M18, jeśli widzieliście, 125 Vintage. A tutaj klasyczny zestaw przełączników. Wygląda to absolutnie wystarczająco i poprawnie. I ten przycisk do wyłączania kontroli trakcji. To fajnie też sprytnie ukryty i z łatwym dostępem też zbiorniczek płynu hamulcowego do hamulca nożnego. Także w momencie, kiedy się ewentualnie przewrócicie gdzieś, bo to się czasami jednak zdarza, to również tego nie zmasakrujecie.
To patrzcie, nie chcę oczywiście porysować motocykla, bo jest nowy, no ale chcę zobaczyć, jakby to było, gdy, no wiecie, coś idzie nie tak, kładziecie ten motocykl. Zobaczymy, co się dzieje. Kierownica, powiedzmy, skręcona w lewo, bo to tak na ogół będzie. No i patrzcie, kładę maszynę i co się dzieje? Patrzcie, zbliża się, tutaj opiera się na gmolach. Także nic nie ucierpi, tylko duma. Halogenowa żarówka świeci na żółto i powiem Wam, że to nawet lepiej, bo takie światło, kiedy jest taka szarówka jesienna, wiecie, już nieprzyjemna, jest dużo lepiej widoczne. Sami też będziecie troszkę lepiej widzieć. Także myślę, że w zupełności wystarczające. Pewnie ważna dla Was informacja. Właśnie czytam na stronie producenta, że kanapa jest umieszczona na wysokości 780 mm, czyli 78 cm od ziemi. Nie jest to wysoko. I masa w pełni zatankowanym motocyklem z olejem, z płynami itd., itd., ma wynosić 164 kg. Także bez problemu poradzisz sobie z tym motocyklem. No i co myślicie o takim rozwiązaniu? Fajny, no zupełnie inny motocykl od tamtego cruisera. Wygodny, daje, można powiedzieć, trochę większe poczucie bezpieczeństwa. No, po pierwsze, jeśli chodzi o wyposażenie, właśnie o gmole, masz takie poczucie, że jak się tam coś pójdzie nie tak, no to nie porysujesz tych plastików, więc to jest naprawdę super sprawa. Zawiecha komfortowa, miękka, co ja też bardzo doceniam. No bo to nie jest motocykl, którym będziecie ostro składać się w zakręty i śmigać po 150-160 km na godzinę, bo ta prędkość tutaj no, maksymalna jest jaka jest. Więc zawiecha sobie w takich warunkach radzi bardzo dobrze. A jak jedziesz gdzieś poza miasto, po jakichś szutrach czy dołach, no to nie ma sensu cierpieć, tylko trzeba docenić właśnie takie zawieszenie. Regulacji tutaj nie uświadczyłem, nie widzę, słuchajcie, tu jest amortyzator centralny z tyłu, czy tam jest jakieś pokrętło, bo to jest po prostu dosyć dobrze zabudowane. Myślę, że może nie być tej kontroli napięcia wstępnego, ale jeśli jest, no to się o tym dowiecie. W lusterkach coś widać, nie tylko moje ramiona, ale też, nie, naprawdę w lusterkach jest bardzo dobrze, bardzo w porządku. Od razu widzę, że na konsoli gniazdo USB. Podejrzewam, że USB-A. A my sobie myk w prawo.
Ale jak już kręcicie ten silnik, to on się napędza bardzo dobrze. W tym sensie, że nie dławi się, tak? Nie muli, tylko raczej się ciebie słucha. No jak widzicie, ja czuję, że on ma troszeczkę mniej poweru, no ale jechałem przed chwilą pod górę. Teraz z górki zobaczymy sobie szósty bieg, licznikowe 90, no 3, 4, 5. No pode mną chłopem ważącym te 96 kg. Ja czuję, że on ma delikatnie mniej mocy. Zbiornik paliwa pomieści 14 litrów. Widzicie, jaka to walka w korkach? No ja tego nie lubię. No fajnie, że ten motocykl nie jest ciężki, że nie jest jakimś tam mastodontem, ale jest po prostu niebezpiecznie. Skrzynia biegów działa bardzo dobrze, nic nie haczy, kolejne przełożenia wchodzą bez żadnych oporów, także jest spoko. Niestety dosyć szybko się robi ciemno, także jeszcze jadę sobie troszkę pojeździć i podświetlam się przy okazji lampą. Jeżeli macie pytania, śmiało piszcie u mnie w komentarzach, zapraszam serdecznie. I tak to się prezentuje Junak RX ONE 125 z ABS-em. Do następnego razu. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Może za wielkiej mocy nie mam, mówi Junak, ale i tak wyjeżdżam na pierwsze miejsce i ruszam, zanim wszystkie samochody w ogóle się zorientują, że się światło zmieniło.